Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o pieniądzach, ale nie naszych, tylko polityków.
Domy, działki, samochody, zegarki, miliony złotych oszczędności. Zaglądamy w oświadczenia majątkowe posłów. Nie brak takich, którzy chętnie zaglądali do portfeli innym, ale jak się okazuje, sami też mają tak zwany dryg do interesów. Bartosz Łyżwiński.
Nie ma chyba nic bardziej polskiego niż chęć sprawdzenia cudzego portfela, więc w dzisiejszym odcinku to sprawdzimy.
Sławomir Mentzen, polityk Konfederacji, deklaruje pokaźny majątek, m.in. bitcoiny warte obecnie prawie 5 milionów złotych
Drugie XDmości z rzędu, tylko wcześniej TVP pokazało Bosaka, tym razem TVP pokazało Mentzena, ale można by rzec, że nastał dzień dzisiejszy, bo teraz w końcu jesteśmy na końcu tej historii, którą zaraz zobaczycie.
Te bitcoiny kupiłem w roku 2013. W związku z czym te obecne wahania cenowe to na mnie nie robią absolutnie żadnego wrażenia, bo ja przez te lata...
Za ile tych bitcoinów było?
Tak jak zobaczysz moje oświadczenie majątkowe, jak mi się kiedyś tak nie poszczęści i zostanę zmuszony do zostania posłem, to się przekonasz. Natomiast wtedy za $600 je kupowałem w każdym razie.
Dobra, zaraz spróbuję to obliczyć.
W związku z czym, czy teraz one są po 30 czy po 60 tysięcy dolarów, to nie robi na mnie żadnego wrażenia. I jak ktoś wszedł na ten rynek miesiąc temu, czy rok temu, czy nawet 3 lata temu, to ja rozumiem, że jest pewne zdziwienie, że nagle to spadło, ale to absolutnie zawsze tak było. Jak ja je kupiłem za $600, to one bardzo szybko urosły tam do 1000 czy 1100, a potem spadły chyba na 150 czy 200. I przez 2-3 lata były poniżej poziomu, za które je kupiłem. Natomiast wytrzymałem je cały czas i teraz są znacznie więcej warte.
I Mentzenowi trafiło się to nieszczęście, czyli został posłem i ludzie na Twitterze byli pod wrażeniem, jak to Mentzen dobrze wypełnił to oświadczenie majątkowe. No moim zdaniem po prostu wypełnił tak, jak powinien to każdy poseł wypełnić, ale my mamy aktualnie obniżone wymagania, bo wiemy, jak inni politycy wypełniają te oświadczenia majątkowe. Za co mogę pochwalić Mentzena, to nie za dobrze wypełnione oświadczenie majątkowe, tylko że będzie posłem niezawodowym, czyli nie będzie pobierał uposażenia poselskiego, po prostu będzie dalej prowadził własną działalność, a jest to naprawdę rzadki przypadek w polskim parlamencie.
i udziały w spółkach szacowane na 40 milionów złotych.
No to pewnie jesteście jeszcze ciekawi, co Sławomir Mentzen mówi o majątku Sławomira Mentzena i to teraz wam pokażę.
Posłów. Jest tam oświadczenie, zaczynamy od człowieka po mojej prawej stronie, Sławomira Mentzena.
I proszę państwa, czytamy w tym oświadczeniu, panie pośle, że ma pan bitcoiny warte niemal 5 milionów złotych, dwa domy, oszczędności powyżej miliona złotych oraz udziały w firmach w wysokości około 40 milionów złotych, jeśli dobrze wszystko przeczytałem. Sporo jak na młody wiek. Jak dochodzi się do takich pieniędzy? Proszę powiedzieć być może naszym młodym widzom, którzy chcieliby tyle zarabiać.
Wielokrotnie powtarzałem, że do majątku dochodzi się oszczędnością, pracowitością i przedsiębiorczością i też staram się to na co dzień robić. Natomiast jest bardzo ważna sprawa. Te bitcoiny, które ja posiadam, to na nich zarobiłem pieniądze tylko i wyłącznie dlatego, że nie słuchałem polityków, nie słuchałem Komisji Nadzoru Finansowego, która od 10 lat ostrzegała wszystkich, żeby nie inwestować w kryptowaluty, która zachęcała banki do tego, żeby zamykać konta bankowe osobom posiadającym kryptowaluty. I nie słuchałem tych wszystkich ludzi, tylko dlatego na tym zarobiłem. A gdybym te pieniądze wtedy, 10 lat temu, kiedy kupiłem bitcoiny, zainwestował w zarządzane najpierw przez platformersów, a potem pisowców spółki Skarbu Państwa, to bym pieniądze stracił. Dlatego wielki apel do państwa, jak chcecie zarobić pieniądze, to nie słuchajcie polityków.
Ale teraz pan jest politykiem, więc mają pana słuchać, czy nie, bo się zastanawiam.
Co ze mnie za polityk, panie redaktorze? Co ze mnie za polityk?
No jak to jest pan posłem?
Ale szczery jest, trzeba to docenić.
Sławomir Mentzen tutaj powiedział, co ze mnie za polityk i potwierdza się moja teza, że Sławomir Mentzen trochę używa taktyki pana Zełenskiego i nie kreuje się na polityka, tylko na taką luźniejszą osobę. Zwróćcie uwagę na jego ubiór. Jest teraz w sweterku, w koszuli, a w Sejmie pojawia się zawsze bez krawata i ba, jeszcze nazywa siebie, że nie jest politykiem.
Gdy jedni zbierają bitcoiny, poseł PO Robert Kropiwnicki inwestuje w nieruchomości.
Pan jest kolekcjonerem.
Nie kolekcjonerem, raczej inwestorem.
9 mieszkań. Fiu, fiu.
9 mieszkań to pan poseł miał, ale 2 lata temu. Teraz ma ich 11 i do tego 400 tysięcy złotych oszczędności. Czy to tylko za skromną poselską pensję? Nie. Kropiwnicki twierdzi, że kiedyś pracował w samorządowej spółce.
Tutaj TVP chciało chyba pokazać, że za pieniądze z samorządowej spółki nie da się kupić mieszkania albo kilku, ale ja zauważyłem coś chyba jeszcze gorszego właśnie, że pan Kropiwnicki kupił mieszkania właśnie za pieniądze z samorządowej spółki, a zazwyczaj posady w samorządowych spółkach to po prostu ma się po znajomości.
Więc
Moje gratulacje. I rozumiem, że wtedy pan odłożył te pieniądze na te wszystkie mieszkania.
tak.
Tylu mieszkań Roman Giertych może jedynie pozazdrościć, bo sam deklaruje tylko jedno: o posiadłości we Włoszech, która była przeszukiwana przez włoską policję wraz z CBA, mowy nie ma.
100 tysięcy złotych i ponad ćwierć miliona euro deklaruje Donald Tusk, który jak wynika z oświadczenia majątkowego własnego M nie ma w ogóle.
Tymczasem Mateusz Morawiecki przepisujący majątek na żonę. Widzisz mnie? Nie wiem właściwie, po co politycy to robią, przecież prawie każdy Polak wie, że ci politycy są bogatsi od typowego Kowalskiego, a jak nagle ukrywają cały majątek, no to to jeszcze gorzej wypada, niż by pokazali ten swój majątek i myślę, że ludzie bardziej zaufają osobie, która no jednak coś posiada i tego nie ukrywa, niż tego kreującego się, że siedzi od urodzenia w polityce i niczego się nie dorobił. Także Donald Tusk nie ma żadnej nieruchomości, to jest śmieszne.
To jest zaskakujące, że Donald Tusk, który ma trzy emerytury z trzech różnych źródeł i to bardzo wysokie emerytury, szczególnie te z Unii Europejskiej, nie ma żadnych nieruchomości.
To proste. Tusk przepisał majątek na żonę, za to sam chętnie zaglądał w portfel innym.
Tutaj jeszcze raz się powtórzę. Halo, Ziemia? Możecie sprawdzić oświadczenie Mateusza Morawieckiego?
Prawdziwe konkrety Mateusza Morawieckiego. Czytam. Obligacje skarbowe o wartości 4 403 140 zł.
Premier Mateusz Morawiecki zgromadził prawie 100 tysięcy złotych oszczędności, wykazał kilka nieruchomości i obligacje skarbowe o wartości prawie 5 milionów złotych, za których zakup był krytykowany przez polityków Koalicji Obywatelskiej.
Mateusz Morawiecki zabezpieczył swoje pieniądze, inwestując w zeszłym roku w obligacje oprocentowane inflacją.
Tyle, że jak wynika z oświadczenia, poseł Lubnauer sama deklaruje obligacje skarbowe warte ponad 3 miliony złotych.
Na szczęście to mąż zajmuje się inwestowaniem.
Ale zainwestował w obligacje czy nie?
Nie, bo to jest coś na kształt zarządu powierniczego. To, czego brakuje u premiera. Że pan premier...
Czy mąż jest pani powiernikiem?
Tak, że wyszłam z założenia, że oddałam decyzję dotyczącą inwestycji mężowi.
Ale zainwestował w obligacje czy nie?
Tak.
Jak chciała być świętsza od papieża, to nie powinna była na tym zarabiać.
Z całego serca doceńmy pana Sakiewicza. Świątek, piątek czy niedziela, deszcz, ulewa czy śnieżyca. Pan Sakiewicz i tak w tym samym dokładnie miejscu da komentarz do dzisiejszego wydania Wiadomości.
Wszystkie oświadczenia majątkowe są dostępne na stronach internetowych Sejmu i Senatu. Bartosz Łyżwiński, Wiadomości.
I na kolejnym streamie sprawdzimy oświadczenia majątkowe polityków, których wy będziecie chcieli sprawdzić. Zobaczymy, czego się dorobili przez tyle lat bycia w polityce, a ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!